Jest wtorek, a więc pora na nowe wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego, czyli magazynu z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. W kolejnym wydaniu witają się z Wami Agata Mieczkowska
Oraz Piotr Cychowski. A o czym w dzisiejszym programie?
o pielgrzymce akademickiej na Jasną Górę,
O sympozjum Godni Synowie Ojczyzny.
a także teleturnieju realizowanego przez studencką telewizję Tilma.
Radiowy Ekspres Studencki.
25 marca w święto Zwiastowania Pańskiego, a także w Dzień Świętości Życia odbyła się akademicka pielgrzymka Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu na Jasną Górę.
Władze, wykładowcy, przyjaciele i studenci Akademii pielgrzymowali w tym roku pod hasłem „Nie jest możliwy autentyczny pokój bez poszanowania życia, zwłaszcza niewinnego i bezbronnego”.
Wyjątkową wagę tego wydarzenia podkreślił rektor naszej uczelni ojciec dr Zdzisław Klafka.
Dzisiejszy dzień przejdzie na pewno do historii. W pełni wzruszenia zakończyliśmy to nasze pielgrzymowanie do Matki Królowej Narodu Polskiego, oddając światu, szczególnie poświęcając Rosję, Ukrainę, niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny. Zrobiliśmy to właśnie w duchowej stolicy Polski, tutaj gdzie Maryja ma swój tron. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni tym, co się dzieje tu obok nas na Ukrainie, bo wszyscy pragniemy pokoju, pragniemy, aby w sercach naszych, w naszej ojczyźnie, ale też i na całym świecie panował pokój. I myślę, że dzisiaj, kończąc już to nasze pielgrzymowanie, jesteśmy pełni ufności, że dzięki Maryi, dzięki temu naszemu oddaniu się i jej sercu niepokalanemu, że ubłagamy, przyczynimy się do tego, że zostaną zaprzestane wszystkie wojny, szczególnie ta wojna wygaśnie na Ukrainie. Chcemy być ludźmi, którzy nie są obojętni na to, co się dzieje w świecie, tam gdzie są wojny. Każdy z nas poprzez swoją osobistą postawę, modlitwy, ale też i bardzo konkretnego, dobrego życia, życia, w którym pragniemy realizować przykazanie miłości Boga i bliźniego, przykazanie miłości wzajemnej, że też w ten sposób przyczynimy się do budowania pokoju w świecie. Bardzo się cieszę, że wykładowcy, studenci, też tu nasi przyjaciele, że byliśmy dzisiaj tutaj razem. Mogliśmy jako jedna rodzina błagać o pokój na Ukrainie i na świecie i z tą też i wiarą, gdzie dwaj lub trzej o coś się zgodnie modlą, że to zostanie wysłuchane. I mamy tę ufność i nadzieję, że nasza modlitwa zostanie przez miłosiernego Boga wysłuchana.
Wspólne pielgrzymowanie podjęli także wykładowcy naszej uczelni.
Na Jasnej Górze byłam po raz pierwszy jako wykładowca, a po raz kolejny jako katolik, jako osoba wierząca.
Bycie u matki jest mi bardzo bliskie. Tym razem byłam po raz pierwszy z moją córeczką, która też była proszona o to, żeby się urodziła i żeby się urodziła zdrowa na Jasnej Górze. Więc to była dla mnie taka szczególna pielgrzymka. I też było to, że mogłam być razem, jednoczyć się ze studentami, z pracownikami, z wykładowcami AKSiM-u. Intencja bliska, no to wiadomo, że było to podziękowanie za urodzenie córki, za to, że jest zdrowa, ale też taka, która jest teraz, toczy się na bieżąco, czyli o pokój w Ukrainie.
A o przeżycie tegorocznej pielgrzymki nasz reporter zapytał także studentów Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Na pielgrzymce do Częstochowy czuć było podekscytowanie tym historycznym miejscem wśród studentów. Cała pielgrzymka odbywała się w atmosferze przyjaznej, takiej dość rodzinnej i ciepłej. Moje pielgrzymowanie bez wspólnoty akademickiej na pewno wyglądałoby inaczej i jestem bardzo wdzięczna osobom, które pojechały razem ze mną. Cieszę się, że mogłam uświetniać ten dzień swoim wkładem, ponieważ pełniłam rolę w diakonii muzycznej.
26 marca odbyło się sympozjum Godni Synowie Ojczyzny. Wydarzenie to miało związek z Narodowym Dniem Pamięci Polaków ratujących Żydów.
Uroczystość odbyła się w Sanktuarium Najświętszej Marii Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła II w Toruniu. Po uroczystej mszy świętej w Kaplicy Pamięci Polskich Męczenników odbyły się prelekcje zaproszonych gości.
Jako pierwszy swoją prelekcję wygłosił poseł Jan Krzysztof Ardanowski.
Upamiętnienie Polaków, którzy w tym okrutnym czasie wojny ratowali Żydów, jest naszym obowiązkiem, naszą powinnością. Tylko w Polsce, jak wszyscy wiemy, ratowali Polacy i ci, którzy mieszkali w miastach, również ratowała polska wieś, ponosząc ogromną daninę. Tysiące spalonych gospodarstw, wymordowanych ludzi, setki spalonych wsi również, bo Niemcy wiedzieli, że jeżeli ktoś jest ukrywany, to sąsiedzi musieli o tym wiedzieć, że dla nich jest kupowane jedzenie. Są ludzie we wsi, którzy ukrywają się przed Niemcami. Dlatego ci wszyscy polscy bohaterowie, ci Samarytanie, którzy nie bacząc na zagrożenia ratowali Żydów, to są nasi bohaterowie.
Nasz reporter zapytał naszego wykładowcę Katarzynę Cegielską o drugi tom książki Godni synowie Ojczyzny.
Książkę Godni synowie naszej ojczyzny czyta się jednym tchem, dlatego że została napisana w sposób przystępny w formie opowiadań. Nie jest to jednak fikcja literacka. Wszystkie zawarte w publikacji historie są oparte na świadectwach, a te zostały zweryfikowane, są oparte na dokumentach, zarejestrowanych rozmowach ze świadkami opisywanych wydarzeń, ich potomków, spisane na podstawie listów wysłanych przez uratowanych do swoich wybawców lub do ich rodzin. I książka zawiera także wiele fotografii, które ukazują bohaterów właśnie tej książki.
Uroczystości zakończono odsłonięciem tablicy z kolejnymi nazwiskami polskich bohaterów ratujących Żydów podczas II wojny światowej.
W ramach akademickiej telewizji Tilma w murach uczelni odbył się teleturniej z udziałem studentów. Był to czas, w którym studenci nabierali praktyki realizacji obrazu i dźwięku.
Chcieliśmy zrobić coś nowego, nie tylko organizacja samych konferencji, ale również chcieliśmy się troszkę, nie ukrywam, pobawić, ale też nauczyć czegoś nowego, obsługi nowych urządzeń, które są w magazynie i także spróbować stworzyć taki swój własny program. Ogólnie podzieliliśmy się funkcjami, są dwie drużyny, wiadomo, jest prowadzący, są przygotowane pytania. Nagranie jest 28 marca.
Nasz reporter zapytał o odczucia jednego z uczestników teleturnieju.
Miałam dzisiaj okazję zagrać w naszej wspólnej studenckiej zabawie organizowanej przez telewizję Tilma. Bardzo podobało mi się, jak razem spędziliśmy czas. Każdy z zawodników był świetny, więc każdy powinien czuć się wygrany. Przede wszystkim było zabawnie i świetnie się wszyscy razem bawiliśmy, bo to jest najważniejsze. Mimo że na ekranie było widać nas kilku, to jednak było nas znacznie więcej, których nie było widać.
Na dziś to wszystko. Zapraszamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram i Twitter oraz do głosowania na piosenkę tygodnia na stronie radiomaryja.pl w zakładce Piosenka Tygodnia.
Zachęcamy również do zaglądania na stronę internetową aksim.edu.pl, na której nieustannie pojawiają się nowe informacje o funkcjonowaniu uczelni.
I tym sposobem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Za uwagę dziękuję Agata Mieczkowska
Oraz Piotr Cychowski.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.